Niedzielny koncert to gratka przede wszystkim dla miłośników muzyki folkowej, nie tylko w wykonaniu zespołu Golec uOrkiestra. Przed gośćmi z południa zaprezentowała się także bruska kapela Bubliczki Kaszubian Klezmer Band, rozgrzewająca publiczność żywiołową muzyką śpiewaną w języku kaszubskim.
Tak nas, naszedł taki pomysł w pewnym momencie, żeby połączyć te dwie kultury, kaszubską i tą południowo-wschodnią, bałkańską, cygańską i żydowską, żeby nabrać, jakby dodać nowej świeżości muzyce kaszubskiej. Jeżeli ktoś nie siedzi, że tak powiem, w tej muzyce, to i tak jakoś znajdzie jakiś pierwiastek dla siebie z, z tej muzyki. Ona jest skoczna, ona jest dynamiczna, nie jest, może w odbiorze nie jest trudna, w graniu, proszę mi wierzyć, jest. W odbiorze nie jest, myślę, trudna i myślę, że co drugiemu tutaj, już nie, nie chwaląc się, co drugiemu nóżka skakała.
Po zespole Bubliczki nadszedł czas na gwiazdę wieczoru, która nie pozwoliła na siebie długo czekać i punktualnie rozpoczęła koncert charakterystycznymi dźwiękami trąbki i puzonu. Golec uOrkiestra to jeden z najlepszych zespołów folkowych w Polsce. Jego liderami od momentu powstania są bracia bliźniacy Łukasz i Paweł Golcowie, którzy łącząc muzykę góralską z gatunkami nowoczesnymi stworzyli kolejny nurt doskonale odnajdujący się na rodzimej scenie rozrywkowej. Również wejherowianie docenili ich wyjątkową muzykę i licznie zgromadzili się w amfiteatrze, żeby wraz z zespołem zaśpiewać takie hity jak Lornetka czy Ściernisko.
Jeśli chodzi o odbiór, prawda, naszych piosenek, czy tutaj, czy w górach, to jest, że tak powiem, bardzo energetyczny odbiór.
I pozytywny, że tak powiem, ludzie się cieszą i miło za każdym razem przy, przyjmują naszą muzykę, na naszą twórczość.
Ludzie pozytywny, tak.
Energia artystów udzieliła się publiczności, która podczas całego koncertu klaskała i ruszała się w rytm żywiołowych dźwięków. Występ zakończył się obowiązkowym bisem. Wejherowianie mogli także posłuchać najnowszych hitów z ostatniej płyty braci bliźniaków w Golec uOrkiestra pięć.